Dobra.
To co, kupuję Karakana i lecimy.
To jak saje i lecimy, tak.
Ha.
<laughs> Ty Błażej na adekery, już to widzę.
<laughs>
Prawie jak Kamil na trash.
<laughs> O kurde.
Ale to już było zbyt okrutne.
To już było chamskie.
Ale prawdziwe.
No, powiem ci.
Kuba, wychodzę. <laughs> Obrażają mnie, porównają mnie do Kamila.
<laughs>
I to na jego mainie.
Ty, ale jak ja oglądałem sobie ten odcinek, to ja mam głos inny niż normalnie.
Nie.
No jak to nie, jak tak?
Ty masz... Ja mam taki spieprzony głos.
No właśnie nie ja mam. Ty masz taki sam dokładnie.
No. Ja nie, właśnie ty masz identyczny, stary.
Jak?
Normalnie żadnej różnicy nie ma.
No, a ja ci mówię, że nie.
Ja jak gadam z tobą przez Skype'a i oglądam odcinek, czy wyszło to w miarę normalnie, to ja nie umiem się połapać, czy ty gadasz do mnie teraz przez Skype'a, czy kurde przez... na filmie to leci.
Oj, kłamiesz. <laughs> Kłamiesz, żulu.
No, uwierz mi, nie. <laughs> Ja siebie słyszę normalnie inaczej, a wychodzi to inaczej.
Kurde, jak to jest.
To jest smutne. Dobra. Co tak szybko? Ej, chwilę, to mi...
Ale to stwory takie na miliony, ale...
Wiem, ale w ogóle jakoś szybko powstało.
Twój się pojawia minuta 15.
Minuta 15.
Czy tam już 14. Nie wiem.
Nie, minuta 5 się pojawił, co jest?
Co? Co to się dzieje? Jakieś update'y weszły chyba.
<laughs> No właśnie. Nie, niemożliwe. Albo myśmy to zawsze źle liczyli.
Ale w sumie w tym patchu był jakiś tam update.
Ale na 303?
Ale to on był już wczoraj przecież.
Trzeba to obczaić. Czemu idę tam?
Nerwary nie omawia Twisted Treeline.
No nie, nie umiem lasitować, mam jednego z...
Nie dziwię się.
No i no, jednego na całą falę mam zesitowanego, no to jest koszmar.
Uważaj, ci pomogę, patrz. Chwytasz myszkę w rączkę, nie? Bierzesz klawisz, najlepiej fakersem na prawy przycisk myszy, tak?
Nie, ja w sztukę chwytam.
Tak, masz go? Uważaj, dobra.
Mam go.
Teraz patrzę, że jeśli minion ma tak na takim paseczku, tak mało czerwonego, a dużo czarnego, nie? To tak, dociera?
Ale mi miniony ksują, no.
To wtedy naciskasz prawym, powinieneś mieć taką czerwony mieczek taki świetny i go zabijesz i dostaniesz golda.
No zaraz się będę uczył.
Nieprawda, u mnie... A dobra, mam inny kolor.
No, no. Mówię ci, uda ci się. Ja w ciebie wierzę. Po cholerę, jak kolejnego pota kupię. 5 potów to już jest przesada.
Takie rzeczy tylko z Kubą.
No i tak potem tego nie zużywam. No.
To możesz mi dać.
Bo mi się mana kończy, a nie HP.
Potki na manę.
No, Kuba, szybko kupuj, póki są. Ach, przepraszam, ja wróciłem.
Łezka wokół się kręci. <laughs> Skończyła się pewna epoka.
Nie widzę Yasuo.
Spoko. Ale miałem HP.
O, gdzieś całe.
To fajnie. Ja no pewnie po pota poszedł.
Już jest.
Mam pota. Chce ktoś?
Mi nie jest potrzebny.
A, widzę, że wszyscy mają.
Co kradnie.
Patrz, patrz, patrz. Kurde, po cholerę ja wychodziłem, nie. Ale się dałem.
O, Alice. Na drugim levelu?
Idzie w moją stronę, Yasuo. Idę, idę.
Jak ona słaba jest.
Było mówić wcześniej.
Spoko, ja go tylko biję. Wiem, żebyś miał przewagę na linii. Ale muszę... Znowu będę z levelem dopiero.
No nie, no ona znikła. Fuck you. Jeszcze mi E nie weszło. No fuck, zmarnowałem flasha i podpalenie. Dupy ta postać jest.
Która?
Elise. No była, wiesz, na drugim levelu, więc ja już ją mocno obiłem, zapałem w klatkę. To myślę, zabiję, nie? Ale nie weszło ani... Nie weszło mi E, podpalenie mi oczywiście weszło.
No ale...
Zlagowanie też mi weszło. No uciekaj!
Co jest? Paliło mi Lola przez chwilę.
No mi zlagowało bardzo strasznie.
No kuźwa.
No nie! Nie sflashował. Ale fuck.
Jednak było trzeba banować tego Yasuo. No co jest?
Może ktoś wchodzi ci na Skype'a i ci wywala. Wow!
Nie, to nie to. Nie, nie wbijaj.
Wow! Jezus Maria.
Już tam lecę.
Dobra. <laughs> Haha! Nie ma to jak kurde się cieszyć z tego, że koleś rzucił do mnie. Bić po niego!
Nie.
Nie wiem, czy on nas nie pociśnie. Już ma szósty.
Bijam. Ej, on uciekł.
Masz go?
Nie, sfleszował.
A ja nie mam many ani HP. Się muszę cofnąć.
Może jednak te 5 potów to nie było takie głupie.
No nie bij się z nim.
No ja chcę tylko linię przepchnąć.
Żeby były pod towerem miniony nie dostać.
Nie. Dobra, Elise splashowała. To jest jedyny plus, ta jest bardzo słaba, ej. Nie, no.
Nie napieprzesz to. Nie masz szans.
Co, ja z Mundo?
No.
No nie, no patrz. No ta to już szczególnie. Fajnie, że mana zeszła.
No co?
Ja nie wiem, czemu ty zawsze tak nie celujesz w niego z wyprzedzeniem. Z tym E.
No bo myślałem, że on się będzie. Myślałem, że on będzie na ciebie dalej szedł i będzie cię próbował.
Nie, no ale ja.
Myślałem, że zgriduje, kurde.
Czekaj, ja se ulta wbiję i możemy coś pomyśleć.
Nie widzę Yasuo. Jest, jest.
No sobie po chwilę.
Dobra. Teraz mogę wbić w któregoś.
Tego Mundo, bo nie ma ulta.
Eliska was.
Elise jest u mnie.
Patrz na to. Tego Mundo, Mundo, Mundo! Dobra, nice.
Yasuo może do was iść.
Niech.
Idzie.
Mogłeś sobie w sumie puszować. Czy naprawdę nie wiedział, że to jest. Wow, szybko mnie zjedli. On jeszcze żyje. No właśnie.
No jest.
No nie.
Nie się wrócę. Idzie za tobą.
Wiem.
A jak nie? Jest tutaj. O Jezu, mi się nie da wrócić. Dlaczego to zrobił? Pójdziemy sobie opuszczę.
Ulti mam za 30 sekund.
Albo pilnuj linii tak przez sekundę.
Ja też.
No, już na item czekam.
Yasuo nie widzę.
Minion zawsze w cenie.
Yasuo nie ma.
Uważaj, bo nie ma many, a pewnie już ma ulta. I sobie koło bota.
Jest Yasuo.
Zaraz.
Mundo schodzi, poszedł po pota.
No mi go zbierze.
Jednak nie.
Eliska wzięła, jasne.
Dobrze, wziąłem. Dobra, jest
Nie widzę
Czekaj,
już u mnie.
Yasuo.
cisnę, cisnę, cisnę. Jest, trafiłem.
Fuck, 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 fuck. Głupotę zrobiłem.
Nie, nie uciekaj, nie!
A, miał heala, miał heala.
Easy.
<laughs>
<laughs> Dobra, ja się cofnę w ogóle dalej.
Możesz iść na przykład na topa to puszować.
Nie, bo 7, nie.
Dobra, ja idę tego cofać. Albo ołtarz im wezmę. Po drodze.
No weź opisz. Znaczy za dużo nie bierze z tego ulta.
Yasuo bez ulta. To ale oni nie wzięli sobie jakoś żadnej kompozycji pod tego Yasuo. To w sumie tak, no, żaden z nich nie ma podbity.
No. No.
No.
Oprócz Yasuo.
Takie bez sensu trochę.
No.
Ładnie.
To ma mało hapsu.
Wróciłem. Ała. <laughs> Na dzień dobry.
Taki miły topór.
Hasaka.
No, jeden kij. Eliska, Kuba u ciebie.
No. Jak to, że on mnie trafia? Może tu jest ult.
Przecież to ci w ogóle many nie żera. Co ty możesz? No, masz już kropelkę? Nie.
A do kogo ty mówisz?
No do ciebie.
Ale jak mam nic?
No ten ult, no kurde, odpalasz sobie i paradujesz.
Ale później, wiesz, już... Dobra, sobie wezmę pota.
Ulti za 10.
Mundo jakaś idzie. Wraca. Dobra, odpali ulta.
Gdzie jest Galio?
Wyjaśniłem go.
Tam uważaj na niego, bo to Yasuo.
Oj, dupa. Za przeproszeniem, ale no to
O tym właśnie mówię.
nie widziałem, że sobie ten wiatr wziął.
Flashował. Yasuo.
Gdzieś tu jest Elis. Albo mój Mundo jest.
Nie, ja ją wygoniłem.
No, ale on tu stoi.
Ale...
To niech se stoi, co?
Pamiętaj właśnie Mundo może ci... A nie, no, Mundo już jest u mnie.
Dobra, by trzeba wziąć tą towerkę na górze.
Zostaw mnie. No Elis u mnie.
Już się za to biorę.
O! No.
Szalony jakiś.
What the fuck?
What the... Jaki damage! To ale straszne to było.
Nie miałem
Myślałem, że będzie uciekać, a ona na harda do przodu.
Ty, ale to ja... No, ona w ogóle jeszcze użyła te...
Ja nie miałem zasięgu, żeby tam ci
O.
Nie no, spoko.
zultować.
Ale to ja to ugryzienie, ona 264 damage zadaje. Straszne to jest.
No bo ono zadaje im masz mniej HP, tym więcej.
No ale kurde, że masz tak.
No co? Musisz czegoś zadawać, nie?
A słucha, wybiera ten ołtarz. Ja pierdzielę, jak ich nienawidzę. Trzeba bronić tylko top. Możesz się chyba w nich wbić.
Czekaj, w sumie.
Co mu nie? A, nie zauważyliście.
Jest Elise u nas.
No spoko, a nas jest dwóch.
Ale Yasuo musi pierwszy zginąć.
No, tak, ucieka. No,
Dobra,
No uciekł.
była wejść.
ja go do...
Dwa trupy? Czym ja go zabiłem?
Może jest E, nie wiem.
Tam chyba tą twoją trucizną czy coś.
Może że... Dobra, można to zrobić.
Dobra, bierzemy tego towera i ciśniemy na górę po kolejny.
Das ist gut. W sumie to było trochę głupie, mogliśmy w sumie wziąć sobie tego z bota, no spoko.
Nie, nie dalibyśmy rady, Elise by była za blisko.
Nie, nie dalibyśmy.
No ale to tylko Elise. <laughs> Znaczy w sumie dobra, jest najbardziej nafidowany. Nie zapałem. O fuck.
Nie, ale panowie.
No.
Cieszmy się, że nie miał ulta. Czy jest sens się tam pchać?
Raczej nie.
O, wezmę sobie ołtarz.
Dobra, zabierzmy im ołtarz. Ja tu poczekam z ołtarzem.
Czekaj, pomóż mi jeszcze jungle.
Ja się cofnąłem. O, już.
To bierz ołtarz, a jeszcze wilki.
Ej, już się poddali.
Po co? Podali się.
No, spoko. No easy to było.
Która to była minuta? 15 akurat.
Nie wiem.
Możliwe.
Szczerze nie.